Hold up.
Hejka, witam Was bardzo serdecznie i gorąco w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj bardzo długo wyczekiwana rasa przez graczy Star Stable, wielu tak zwanych Star Stable Ideas chyba. Bardzo dużo pojawiło się właśnie pomysłów na konie zwane Kanstruby. Tak, słuchajcie, nareszcie się doczekaliśmy, nareszcie Star Stable postanowiło je dodać. Mamy dwa tutaj właśnie w tej stajence. Będzie ich oczywiście więcej. Jeden jest w Forcie Pinta. I tak, tutaj słuchajcie, mamy dwa przepiękne, nowe i piękne i w ogóle są takie słodziutkie. Mają bardzo ładne maści i piękne moim zdaniem animacje, gdy stoją. To, że ich ruchy są skopiowane od Andaluzów, to już sprawa Star Stable. Ale no zobaczcie, jakie to jest piękne i słuchajcie, ja sobie chyba kupię tego, ale pojedziemy jeszcze zobaczyć sobie tego w Forcie Pinta. Myślę, że to będzie dobry pomysł, ponieważ jest ich tak dużo, bo jeszcze oczywiście dodadzą jej tu, gdzie ja jadę. Aż z olśnienia tych pięknych koników nie wiem, gdzie jadę. I słuchajcie, tak, Instagram. Instagram jest już założony prawdopodobnie teraz na ekranie. Pojawi Wam się właśnie moja nazwa. A jak coś, to White Horse SSO bez spacji. Pojawił się tam już pierwszy właśnie post z wynikami głosowania, a my już nie przedłużając jedziemy dalej. Co do specjalu, pojawi się on niedługo. Nie wiem jeszcze kiedy, ale myślę, że w kolejnym tygodniu powinien się udać, bo jednak będzie z nim troszeczkę dużo pracy, bo czekać, aż wszyscy zagłosują, to właśnie będzie git. Jejciu, i tu mamy jeszcze takiego, ojejku, ale pysio! No i ja teraz nie wiem, czy tego kupić, czy tamtego, bo one są naprawdę wszystkie przepiękne. Wszystkie są bardzo dopracowane, każda maść ma w sobie coś takiego, co jest naprawdę, ale to naprawdę wyjątkowe. Jejciu!
No słuchajcie, ja się jaram mega. A, i każdy kosztuje po 750 cerakość. Aby je kupić, potrzebny jest 10. poziom. I tak, słuchajcie, ojejciu, trzeba się zdecydować, czy tego, czy tamtego, bo ten tutaj jakoś nie przemawia do mnie, za mało ma tego umaszczenia, a jednak Kanstrup to no, mi się zawsze kojarzył z tym umieszczeniem, takim srokatym bardziej. Jejku, a, czekajcie. Myślę, że dużo osób się bało, jak Star Stable zrobi te Kanstrupy, ale jestem bardzo zadowolona. Ten pyścio taki piękny, jejku. Jeszcze gdyby dwukolorowe oczka miał, to już w ogóle ja bym była w siódmym niebie. Okej, słuchajcie. Ten czy tamten? Tamten to była moja pierwsza myśl, ale poczekajcie chwilkę, ja się chwilkę namyślę i zaraz do Was wracam. Słuchajcie, podczas przerwy wywaliło mnie z SSO, a właściwie gdy weszłam sobie na pulpit na chwilę, SSO się zacięło i zrobił się jakiś error, także już się szybko logujemy z powrotem. Mam nadzieję, że będzie się wszystko dobrze nagrywać i my już lecimy. Szybko, szybko. Halo, okej, jestem w miejscu, dobrym miejscu. Także już lecimy sobie na farmę słonecznikowych pól, żeby zobaczyć jeszcze tamtego Kanstrupa. Okej, a więc jedziemy do tych piękności z powrotem. I tak. Pokaż swoją mordkę. Ojejku, ten też. Dobra, słuchajcie. Chyba kupuję tego, bo ten pierwsza moja myśl taka, także kup konia i tak, jajku. Ja bym mu dała na przykład crazy, ale nie wiem, czy crazy jest. Crazy, crazy, crazy. O, jest, dobra, crazy i na przykład, nie wiem, szalony, szalony, szalony. Bubble? Crazy Bumble? Nie, raczej by nie pasowało, słuchajcie. O, szalony aniołek, ojej, dobrze, słodko, może zostać, mi się podoba, także jest git. Mam nadzieję, że Wam też się podoba, także jedziemy sobie już go zobaczyć animacje wszystkie, bo tutaj już jest tyle ludziów, że ja nie wytrzymuję. Już sobie szybko jedziemy podwózką do stajni, tak, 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 szybko, szybko, szybko. Come on, come on, come on. Czas je zobaczyć.
Tak, i oczywiście zostało mi <laughs> Starcoinsy, super. O, tutaj ktoś miał właśnie z Fort Pinta tego. I ojejku, gdzie ty jesteś, misiu? Tu jesteś. Dobra, chodź tu. Jejku. Słuchajcie, wy nie wiecie nawet, jak ja się jaram, bo ja tyle czekałam na tą rasę, tyle wyczekiwałam. Jejciu, cześć! No ale oczywiście głoska nie musieli popsuć. Trochę ma pyszczek taki zaokrąglony, ale no dobra, Kinga, co ty gadasz? Jejciu. Dobra, a więc włączamy sobie szybciutko tryb dzikiego konia i już lecimy. Wow! No, ale fakt. Animacje ma bardzo zgapione od Andaluzów. Ale zaraz sobie zobaczymy na luzie, jeszcze bez spoilerów, tak, żeby było ładnie. I tyle czekałam i myślę, że społeczeństwo, że ojejku, ale piękne ruchy. Dobra, no zobaczcie, czy to nie jest piękne. Dobra, słuchajcie, lecimy. Stępik, stępik. Animację widzę, że się, w sensie chodzi mi o maść, że tekstura jest całkiem dobrze, bo się tak bardzo nie rozciąga. Kus moim zdaniem jest troszeczkę ładniejszy. Nie wiem, jakoś troszeczkę dla mnie jest inny niż u Andaluzów. Jest bardziej taki płynny troszeczkę. No galopik jest też bardzo ładny. Grzywę ma bardzo fajną, bo ma taką na dwa boki. Tak, szybki galopik. Też bardzo ładny. Płynne są bardzo fajne te animacje. I cwał to nic specjalnego, ale jednak jest bardzo ładny. A zresztą co tu mówić? Skok, ojejciu, skok jest bardzo ładny. Ja nie wiedziałam, że u Andaluzów są takie piękne skoki, ale wiadomo, że jeżeli jest inny koń, inne umaszczenie, to troszeczkę inaczej na to spoglądamy. Tutaj mamy dębowanie, ale rzeczywiście jest troszeczkę takie bardziej płynne i szybkie zatrzymanie. Jak każde. Słuchajcie, jeszcze sobie zobaczymy, jak będzie wyglądał w stroju i jak będzie się zgrywał z postacią. Dobra, podkowy wzięłam. Tak, dobra. Także już sobie wyłączamy tryb kreatywny. Ojejku! A, jeszcze sobie popatrzymy chwilę na tę animację. No zobaczcie, jak on pięknie tupta tymi nóżkami. Jejku!
Dobra, najlepsza animacja ever. Chodzi mi głównie o kus, bo u wielu koni ta postać kusuje po prostu zwyczajnie, ale tutaj jest całkiem zgrane, także jest git. Porobimy sobie może wyścig nimi jeszcze skokowy. Jejku. Kocham cię, SSO, za to, naprawdę. Także lecimy szybciutko znowu tam. Moje szylingi chyba umrą niedługo. Ale lecimy, lecimy, lecimy. Come on, come on, come on. Okej, także szybciutko. Szybciutko lecimy. A przy okazji to mam już praktycznie cały strój dla konia. Teraz będzie chyba torba, o ile się nie mylę. W ogóle jest ona tu? Nie ma. Aha. Dobra, to było podejrzane. Przez chwilę jej nie było. I tak, w sumie trochę smuteł, bo przyjacielskie serce z tamtego roku miało działać, a nie działa. Także trochę smutełek. No widzicie, tak będzie torba wyglądać. Ja się serio mega, mega, mega jaram, jak to wszystko wygląda, bo serio to jest takie piękne i ogólnie to wracając jeszcze do tego specjalu. Wow, dobra. Kinga nie jara się tak bardzo, bo wiecie, jak to ja mam, gdy nowe konie dodadzą. To wracając do tego specjalu, myślę, że tak jak mówiłam już wcześniej, że pojawi się w przyszłym tygodniu, ponieważ teraz nie za bardzo mam na to czas. Jeszcze te lekcje muszę przepisać, bo do szkoły nie muszę chodzić, jak jestem chora, także super. Tak. I właśnie konto, możecie wpadać, jeżeli macie Instagrama, tam będą relacje właśnie z braniem. Tam pewnie będą pytania, czy nowy strój, jaki kolor, jeżeli już, czy kupić nowego konia, no i itp., czy na przykład zmienić stajnię. Mam nadzieję, że chociaż 10 pytań będzie, nie no, może trochę za dużo, w sensie za mało, w sensie nie wiem, zobaczycie. A, i jeszcze jedna ważna informacja. Słuchajcie, za tydzień będzie kolejna część fabuły prawdopodobnie, bo jest, że Linda, bo tam na dole, jak wiecie, na stronie SSO zawsze piszę, co będzie w przyszłym tygodniu, takie jakby małe spoilery i napiszę, że Linda jest gotowa odkryć kolejną zagadkę i A ja już też nie mogę doczekać strasznie. I ogólnie to za te serduszka też można dostać takie motylki i niestety można go użyć tylko na pierwszym koniu w grze, ale one są piękne, one za nami latają i dają takie linie trochę, że tak powiem. Są tak czy inaczej bardzo ładne, ale się tekstury przed chwilą trochę zepsuły, nie wiem, czy widzieliście. I tak. A więc ja sobie zrobię jeszcze jeden wyścig i będziemy już kończyć. Tak. Tak, o. I mamy nawet drugi level, także spoko. Albo wam przyspieszenie teraz dam, nie wiem, zobaczę. Tak czy inaczej, może to nagram jeszcze chwilę. Skakanie mi się bardzo rzeczywiście podoba. Nie wiem, jakoś przy analizach bardzo nie zwracałam na to skakanie uwagi. Ale bardzo ładne jest. Bardzo mało ludzi widziałam ostatnio teraz z tymi końmi. Właśnie w sensie chodzi mi o to umaszczenie, ojejku, o po prostu maść. Bardzo dużo brało tamtego gniatego i też widziałam jedną osobkę z, kurczę, z tym karosrokatym, w sumie nie wiem teraz, jak nazwać za bardzo ten maści. Trzeba sobie na stronie SSO doczytać, a my już lecimy. Ogólnie to następna będzie bluzka i będzie całkiem spoko, ale dobra, to nieważne. Ten strój wygląda mega, mega dziwnie. A zwłaszcza na tym koniu, bo jasne do jasnego, no to w sumie tak średnio. Ale dobra, nieważne, już powracam, tak wygląda o wiele, wiele lepiej. Tak, jeszcze to. I będziemy się już kończyć w tym samym miejscu, tak żeby fajnie było, no. I ogólnie to dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to czas to zrobić i wpadnijcie serdecznie na Instagrama. Także zapraszam serdecznie, można zaobserwować. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!